Serdecznie w niedzielny wieczór. Dla tych osób, które mnie nie znają, tylko krótko się przedstawię. Nazywam się Dominika Lasek, jestem trenerem języka angielskiego i uczę osoby dorosłe mówić swobodnie po angielsku i pomagam przełamać barierę językową. A tematem dzisiejszego live'a jest, jak zmiana nastawienia może Ci pomóc zrealizować cele. Głównie będę mówić o tym oczywiście w kontekście nauki języka, ale możesz te rady też zastosować do każdegokolwiek Twojego celu. Jeszcze zanim zaczniemy, chcę Wam tylko powiedzieć, że już jutro rusza darmowe pięciodniowe wyzwanie mailowe bez stresu po angielsku, na które jeszcze dzisiaj można się zapisać. Wyzwanie rusza jutro, czyli w poniedziałek 15 kwietnia. I na czym to polega? Każdego dnia rano otrzymacie ode mnie maila z krótkim zadaniem na ten dzień. Maksymalnie zajmie Wam to 15 minut. I dzięki temu będziecie mogli zrobić ten pierwszy krok, żeby mówić swobodnie po angielsku. I to będzie też dla Was taka fajna motywacja do nauki, także mam nadzieję, że też skorzystasz. A zapisało się już ponad 30 osób, także naprawdę będzie super tydzień, pełen motywacji, a już teraz przechodzimy do konkretów. Czyli właśnie o tym nastawieniu dzisiaj krótko powiem. Live będzie trwał tylko 15 minut, więc mam nadzieję, że będziecie ze mną do końca. Dobrze, to słuchajcie, zaczynamy od tego. Jeśli chodzi o w ogóle nastawienie, to jednym z takich największych przeciwników w osiąganiu celów jest brak wiary we własne możliwości. Więc jeżeli Ty mówisz o sobie w ten sposób, angielski to nie dla mnie, nie mam talentu do nauki języków, tyle lat się uczę i nadal nie mówię swobodnie po angielsku, no to właśnie takie nastawienie może być przeszkodą w osiągnięciu tej płynności językowej, bo z doświadczenia wiem, że tak naprawdę nie ma osób bez talentu do nauki języka, tylko są takie, które uczyły się do tej pory w niewłaściwy sposób, a uczę już ponad 7 lat, więc naprawdę wiem, co mówię. I tutaj chciałabym się z Tobą podzielić historią Michała, mojego kursanta. Wiele lat temu zaczęliśmy współpracę, jeszcze wtedy był nastolatkiem i chciałabym Ci właśnie to powiedzieć, bo myślę, że też możesz znaleźć w tym troszeczkę siebie. I teraz tak, mama Michała zadzwoniła do mnie, ponieważ on miał na semestr jedynkę. Więc naszym jakby takim celem minimalnym było to, żeby wyciągnąć go z zagrożenia.
Zaczęliśmy naukę, zaczęliśmy uczyć się tego na bieżąco, żeby już mógł na bieżąco dostawać dobre oceny, a później właśnie w międzyczasie, jak troszkę starczyło, to jeszcze nadrabialiśmy zaległości. Na koniec roku Michał skończył z trójką, ponieważ cały semestr dostawał czwórki i piątki, no ale z uwagi na to, że tak naprawdę no miał tą jedynkę na semestr pierwszy, no to już wyżej się nie dało, więc skończył z trójką. W kolejnym roku szkolnym zaczęliśmy się uczyć już od września i znowu dostawał czwórki, piątki, a czasami nawet szóstki, co zdziwiło nie tylko jego, ale również przede wszystkim jego rodziców, bo oni też uważali, że jest on raczej osobą niezdolną do nauki języków. Finał tej historii jest taki, że kolejny rok już Michał skończył z szóstką na koniec roku i już cały czas te szóstki się utrzymywały, więc zobacz, jak ogromny postęp możesz zrobić, jeżeli właśnie zmienisz sposób nauki, a tak naprawdę my się spotykaliśmy na początku, żeby nadrobić zaległości tylko 2 razy w tygodniu, a później już tylko raz w tygodniu, żeby utrzymać poziom i być na bieżąco, więc naprawdę nie trzeba aż tak dużo wysiłków w to wkładać, żeby osiągnąć ten sukces, tylko po prostu trzeba wiedzieć, jak to zrobić właściwie. No i nie mówię Ci tego właśnie po to, żeby się przechwalać, że jestem świetnym nauczycielem, tylko właśnie po to, żebyś zmienił, czy zmieniła też swoje nastawienie i uwierzyła, że Ty też możesz się nauczyć, bo naprawdę jest to możliwe. A Michał to jest tylko jedna z wielu osób, z którymi współpracowałam i właśnie osiągnęła takie świetne rezultaty. Więc co tak naprawdę trzeba zrobić? To ustalić właśnie realistyczne cele. To jest taka podstawa, żeby nie stracić motywacji. I właśnie o tym, jak ustalać te cele realistyczne, mówiłam na poprzednim live'ie, więc jeżeli jeszcze nie oglądałeś, to koniecznie zapoznaj się z tym materiałem i właśnie tą metodą SMART ustal swój cel językowy. I już teraz nie będę się rozwodzić na ten temat dłużej, tylko właśnie też jeszcze w nawiązaniu do tej historii Michała, o której mówiłam, to chciałabym, żebyś nie porównywał siebie do innych, bo to też jest kluczowe, bo zobacz, skoro Michał ten pierwszy rok skończył z trójką, to w oczach nauczyciela swojego szkolnego, czy w oczach powiedzmy rodziców, był przeciętnym uczniem, tak? Ale biorąc pod uwagę, jaki on progres zrobił z jedynki na trójkę, no to już jest naprawdę duży sukces. I też musisz patrzeć na siebie, porównując siebie do siebie z przeszłości, a nie do innych osób, bo zawsze znajdzie się ktoś lepszy od ciebie, w sensie, że umie lepiej mówić po angielsku, Ale też znajdą się tacy, co umieją mówić gorzej albo nie mówią w ogóle. Więc nie porównuj się do innych, bo to Cię zawsze będzie demotywować w jakiś sposób. Staraj się doceniać każdy, chociaż najmniejszy postęp, jaki tak naprawdę osiągniesz, bo zobacz, jeżeli na ten moment na przykład rozmowa z anglojęzycznym przewodnikiem jest dla Ciebie czymś mega stresującym i wiesz, żebyś sobie nie poradził, to może chociaż jesteś na takim etapie, że porozmawiasz z recepcjonistą w hotelu i załatwisz jakąś sprawę, zameldujesz się, wymeldujesz, może poprosisz nawet o fakturę na firmę. Jeżeli nie, jeżeli jest to jeszcze ten niższy poziom, to może chociaż jesteś w stanie zamówić jedzenie w restauracji albo się przedstawić, więc nawet takie małe kroki w tej drabinie właśnie mówienia swobodnie po angielsku doceniaj, bo to jest bardzo ważne, że właśnie my często nie doceniamy tego, co możemy zrobić w ciągu jakiegoś krótkiego czasu, a to jest bardzo ważne, właśnie te małe kroki i to jest kluczowe właśnie jeśli chodzi o nastawienie. I teraz chciałabym jeszcze poruszyć jeden ważny temat odnośnie motywacji do nauki języka, bo dużo osób ma słomiany zapał, ma takie zrywy właśnie, a potem twierdzi, że kurde, no ja nie mam czasu, nie mam motywacji do nauki języka, próbuję, nie wychodzi mi i co wtedy zrobić? I tutaj się podzielę z Tobą taką metodą, którą ja używam już od wielu, wielu lat i super mi się sprawdza, bo to też nie jest tak, że mi się zawsze chce. Też mam takie dni, kiedy jestem zmęczona, chora albo po prostu mam lenia. Każdy ma takie dni, więc tutaj warto też dać sobie przyzwolenie na te gorsze dni i się po prostu nie zniechęcać, bo istotą jest, żeby potem wrócić właśnie na te właściwe tory. I to nie tylko jeśli chodzi o naukę języka, ale też, nie wiem, o dietę, o ćwiczenia, o jakieś inne cele, które sobie ustalasz. I teraz zobacz, ten sposób, który ja stosuję, to jest właśnie takie 10 minut. Czyli powiedzmy, nie czekam na motywację, czy mi się zachce coś zrobić, czy nie, tylko mówię, dobra, zrobię to chociaż przez 10 minut, powiedzmy, uczę się 10 minut. I wtedy w trakcie tych 10 minut często właśnie ta motywacja dopiero mi przychodzi i wtedy sobie myślę, kurde, dobra, 10 minut już minęło, no to pouczę się jeszcze kolejne 10 minut. A jeżeli jest taki dzień, że uczysz się te 10 minut i po 10 minutach sobie myślisz, nie, no dzisiaj to już nic z tego nie będzie, No to okej, chociaż wykonasz ten swój plan minimum. I właśnie w tych dniach, kiedy Ci się nie chce, kiedy czujesz, że nie masz motywacji, wykonaj sobie właśnie ten plan minimum, postanów sobie, dobra, 10 minut i wtedy właśnie dalej zdecydujesz, czy uczysz się dalej, czy dzisiaj jest faktycznie taki dzień, że dobra, tylko ten plan minimum. I teraz właśnie, co może być tym Twoim planem minimum? No na przykład chociażby to, że obejrzysz sobie fragment serialu po angielsku, zanotujesz parę słówek, albo na przykład jeżeli już masz jakieś słówka w aplikacji, to właśnie powtórzysz chociaż te słówka, więc ważne jest to jednak, żeby każdego dnia albo prawie każdego obcować z tym językiem, no bo zobacz, jeżeli Ty nawet będziesz miał gorszy tydzień i powiedzmy plan minimum będziesz robić przez cały tydzień, czyli cały tydzień będziesz robić tylko te 10 minut dziennie, no to w skali całego tygodnia uzbiera Ci się ponad godzina nauki angielskiego, więc to jest bardzo dużo i to jest istotne właśnie, żeby doceniać też te małe kroki. No i szczerze mówiąc, nie znam wielu osób, które miałyby czas, żeby uczyć się godzinę dziennie, więc właśnie metoda, którą ja polecam, to jest właśnie takie 15-20 minut dziennie na naukę każdego dnia i naprawdę w skali miesiąca, dwóch, a trzech to już przynosi ogromne rezultaty. I właśnie też dlatego wyzwanie, które organizuję i które rusza jutro, też właśnie ma takie założenie, że to ma Ci zająć mało czasu, a już masz właśnie ten jeden schodek pokonać i wyzwanie naprawdę będzie świetne dla osób, które właśnie nie mają czasu, mają problem z motywacją, mają takie negatywne nastawienie do nauki języka, że chyba angielski to jednak nie jest dla nich, że tyle lat się uczą i no nic z tego nie wyszło. Więc jeżeli też tak o sobie myślisz, to tym bardziej spróbuj, bo tak naprawdę nic Cię to nie kosztuje. Wyzwanie udostępniam Wam za 0 złotych. Możecie się jeszcze dzisiaj zapisać i jeżeli potrzebujesz takiej motywacji, planu, to jest to naprawdę strzał w dziesiątkę. Jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że to jest przetestowana metoda, którą ja uczę, tak zwana metoda shadowingu. Jeżeli chcecie, to kiedyś Wam rozwinę ten wątek, na czym to polega. W bardzo dużym skrócie będziemy się uczyć nie tylko tak na sucho słownictwa, ale właśnie przede wszystkim nauki mówienia całych zdań. Dostaniecie też nagrania audio, które właśnie nagrałam specjalnie dla Was po to, żebyście za mną powtarzali i właśnie też będziecie mieli okazję już mówić, więc w ciągu tych 5 dni Ty już zaczniesz coś mówić po angielsku. Nie będzie to od razu zdobycie Mount Everest, ale to już będzie powiedzmy pierwszy krok właśnie w takim kierunku, żeby mówić swobodnie po angielsku.
I wtedy też powiem Ci na koniec tego wyzwania, co dalej możesz robić, tak żebyś też nie miał takiego poczucia, że no już dobra, 5 dni minęło i już dalej no nie wiadomo co robić. Więc będziesz wiedzieć, co robić. Jeżeli tylko będziesz chcieć kontynuować, no to oczywiście ja Ci udostępnię taką możliwość. Także jeszcze podsumowując, jeśli chodzi o te nasze nastawienie do realizacji celu. Pierwsze, brak wiary we własne możliwości, czyli daj sobie szansę, spróbuj inaczej, bo jeżeli Ty spróbujesz ponownie, ale będziesz robić to samo, co robiłeś do tej pory, no to nie licz na to, że to zadziała, bo nie zadziała. Jeżeli do tej pory nie zadziałało, to raczej nie zadziała też teraz. Są różne metody nauki. Metoda nauki, którą uczymy się w szkole, mam na myśli powiedzmy tam w liceum czy w gimnazjum, jakie kiedyś jeszcze było, czy w podstawówce, no to one nie są efektywne, bo tam się w ogóle nie skupiamy na mówieniu, więc no mało kto kończąc liceum i nie mając żadnych zajęć dodatkowych mówi po angielsku i to jest niestety przykre, ale tak właśnie wygląda rzeczywistość. Dlatego daj sobie szansę, czyli właśnie uwierz w swoje możliwości, właśnie jeśli chodzi o te możliwości, to tak jak Michał. Potem ustal sobie realistyczne cele i to też jest właśnie kluczowe. Trzecim punktem, już tak na koniec, naprawdę na koniec, live będzie zapisany jak coś, więc możecie obejrzeć od początku, kto dopiero teraz dołączył. Na koniec jeszcze dwa punkty podsumowania, czyli nie porównuj się do innych, tylko porównuj się do siebie z przeszłości, żeby właśnie nie tracić tej motywacji i doceniaj właśnie takie małe kroki, nawet z miesiąca na miesiąc, jakie czynisz. I ostatnie, nie czekaj na motywację, tylko chociaż nawet w te dni, kiedy Ci się nie chce, zrób ten plan minimum, te 10 minut dziennie, a gwarantuję Ci, że po tygodniu, po 2 tygodniach, po miesiącu, a po roku to już będzie naprawdę bardzo duży progres. I od razu jeszcze Was zaproszę na live'a za tydzień. Widzimy się też w niedzielę o tej samej porze co dzisiaj, czyli 19:30. Temat będzie do wyboru w czwartek na relacji, także głosujcie, oglądajcie relacje, będziemy wrzucać quizy. A oczywiście kto chce, to dołączajcie do wyzwania, możecie tutaj w komentarzu napisać wyzwanie i wtedy Wam wyślę link do zapisu już bezpośrednio. Trzymajcie się i życzę miłego wieczoru. Hej!